Kuleczki Nesquik zmieniają smak mleka na jeszcze bardziej czekoladowy.
Spójrz!
To naprawdę widać.
Jeszcze bardziej czekoladowe.
I takie pyszne.
Nesquik.
O! Nawet to mleko chce mieć bardziej czekoladowy smak.
Nawet to prosto od krowy. Pyszne kuleczki Nesquik zmieniają smak mleka na czekoladowy smak Nesquika.
Przeżyj jeszcze raz najlepsze walki z filmu Kung Fu Panda 2 wytwórni DreamWorks. Po jednej talii kart w wybranych opakowaniach płatków Nestle.
Eskadra Sky Racers jest gotowa do wyścigu. Lotniskowiec zajmuje pozycję, pilot uruchamia windę i ustawia pas startowy. Już lecą błyskawica, tornado, podniebny tygrys i orzeł. Boje zostały rzucone. Uważaj na flary! Zbieraj boje i wygrywaj. Lotniskowca Imaginext. Szukaj w sklepach Smyk i dobrych sklepach z zabawkami.
Nie możesz się doczekać drugiej części filmu Kung Fu Panda? Przyjdź na wielki piknik 22 maja na Torwarze. Czeka mnóstwo atrakcji dla całej rodziny. Spotkanie z Pandą Po. Pokazy Kung Fu.
Ej, widzieliście to?
Film Niespodzianka.
To było dobre.
Jaskinia z grami. Rywalizacja sumo. Oraz mnóstwo zabaw i konkursów. 22 maja Warszawa Torwar. Zaczynamy o godzinie 11. Wstęp bezpłatny. Nie może cię tam zabraknąć.